Za górami, za lasami, teletubisie bawią się z nami.
Jeden, dwa,
Jeden,
Dwa, trzy,
trzy, cztery.
cztery,
cztery.
Teletubbies. Pora na teletubisie. Pora na teletubisie. Tinky Winky, Dipsy, La La,
Tinky Winky, Dipsy,
La La, Po,
Po, Teletubbies, Teletubbies, mówią wam hejo!
Hejo! Tulimy!
O, o!
Gdzie się podziały teletubisie?
Hejo, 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 hejo.
Hoppa! Hejo!
Juhu! Hejo! Hu, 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 hu. Hu, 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 hu. Hejo!
O.
O, o!
O, Tinky Winky.
Dipsy!
Lala! Po!
O, o,
O! Dipsy! O!
o. Hejo! Hejo!
Hejo!
Hejo!
Hejo!
Uwielbiam się bawić!
Będziemy tańczyć kongę!
Ruszamy!
Konga! Trzymamy się jeden za drugim. Uwielbiam kongę!
Też możesz ją tańczyć.
Tańczenie jest takie fajne!
Przypominamy pociąg. Ciuch, ciuch!
Konga! Uwielbiam kongę!
Konga jedzie na dół. Kończy się zjazdem. Pa, pa!
Pa, pa!
Pa, pa!
Pa, pa!
Papa!
O!
O! O! Jeszcze, jeszcze!
Jeszcze, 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 jeszcze!
Jeszcze, jeszcze, jeszcze! Jeszcze, jeszcze!
Hejo! Hejo! Hejo!
Będziemy tańczyć kongę! Konga! Uwielbiam kongę!
Też możesz ją tańczyć. Pa, pa!
Pa, pa, pa!
Pa, pa!
Hej! Hejo!
Pewnego dnia w krainie teletubisiów teletubisie tańczyły kongę.
O, teletubisie tańczą kongę!
Teletubisie zmieniały się, żeby z przodu co chwilę był ktoś inny.
O, teletubisie będą się zmieniać.
Teletubisie
Na początku była kolej Dipsy.
O, kolej Dipsy, kolej Dipsy.
Dipsy, Dipsy.
Gotowy?
Hej! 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 Kolej Lali! Kolej Lali!
Kolej Lali!
O, o.
Hej!
Hej!
Hej! Hej! Hej!
Hej!
Kolej po!
O, kolej po!
Kolej po!
Wtedy teletubisie usłyszały dźwięk.
O! Co to?
Co to?
Co to?
Co to?
To był tubi telefon.
O, tubi telefon! Tubi telefon!
Teletubisie poszły go odebrać.
O, teletubisie odbiorą tubi telefon!
O!
Hej! Hej! Hej!
Tubi telefon!
Hej!
Hej!
Tubi telefon!
Telefon! Hej! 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 Hej!
Tubi telefon!
Tubi telefon!
Hej!
Hej! Hej! Tubi telefon, tubi telefon! O, tubi telefon, tubi telefon!
Tubi telefon odebrały wszystkie teletubisie.
O, o, wszystkie teletubisie odbiorą tubi telefon.
Wszystkie teletubisie odbiorą telefon.
O, o.
Cześć, teletubisie!
Hej, o tubi telefonie!
Czas na waszą tubi telefonową kongę!
O, tubi telefonowa konga! Hej! Hej! Dzyń, dzyń! Hej! Dzyń, dzyń! Dzyń, dzyń! O!
Pa, pa, teletubisie!
Papa, tubi telefonie!
Teletubisie kochają tubitelefonową kongę.
O, tubi telefonowa konga!
Teletubisie bardzo się kochają.
O, o, tulimy, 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 tulimy.
Teletubisie bardzo się kochają.
Teletubisie mówią papa. Teletubisie mówią papa.
Nie, nie.
Papa, Tinky Winky.
Papa!
Papa, Dipsy.
O, papa!
Papa, Lala.
Pa, pa!
Papa, Po.
Pa, pa!
A kuku!
A kuku!
Nie.
Nie.
Papa, teletubisie.
Papa!
Słonka zachód tuż, tuż, teletubisie żegnają się już.
Papa! O!
Pa, pa! Pa, pa! Pa, pa!